Wchodzimy. No tak, musieliśmy wrócić po przerwie technicznej. Maciek Lisowski już teraz skutecznie na połączeniu telefonicznym. Witaj Maciek, Fundacja Lex Nostra.
Witam cię serdecznie, witam szanownych Państwa.
Dzisiaj już jesteś w takim miejscu, gdzie będziecie lepiej słychać, mam nadzieję, bo nawet nieźle to ja na razie słyszę. To dobrze.
Ja też już mam taką nadzieję, że nie będzie kłopotów z łącznością, a postaram się, tak jak obiecuję, przejść na Skype'a, natomiast no jest to trudne pod względem technicznym z uwagi na to, że jestem niestety cały czas dość mobilny i nie zawsze jestem przy komputerze, ale postaram się już to naprawić.
Ja bym chciał, Maciek, zacząć tę dzisiejszą naszą rozmowę od tego, czym zakończyliśmy ją wczoraj, a mianowicie wspomniałeś tak enigmatycznie o tym, że rozmawiasz z posłami, ale nie chciałeś wymieniać ich nazwisk. Miałem nawet wrażenie, że może byłeś na spotkaniu wtedy z nimi, nie było ci zręcznie rozmawiać. Ale czy możesz coś więcej powiedzieć? Bo poruszałeś sprawę szczepień oczywiście w tych rozmowach, bo też poruszasz niebo i ziemię, żeby ten temat pokazać, jakie są zagrożenia.
Tak, no nie chciałbym tutaj, jak to się mówi, wylać dziecka z kąpielą.
Nazwiskami rzucać.
Ja też byłem w poniedziałek akurat, że tak powiem, w miejscu, gdzie było bardzo, bardzo głośno i tak trochę zaskoczony tym telefonem na szybko próbowałem cokolwiek powiedzieć.
Dobra. Mhm.
Natomiast może powiem ogólnie, tak, rozmawiam, dlatego że próbuję im wytłumaczyć, jakie zagrożenie niesie ta ustawa. Oczywiście można na nią spojrzeć na kilka sposobów. Oni zakładają, że wszyscy będą działać zgodnie z prawem, bo jeżeli nie, to przecież jest ponoć taka instytucja w kodeksie karnym jak przekroczenie uprawnień, czy artykuł 231. Ja z kolei zakładam, że wcześniej czy później, to jest kwestia czasu, zawsze się znajdzie osoba, która będzie, w sensie urzędnika oczywiście, która będzie chciała te prawo wykorzystać czy do swoich celów, czy nie nagiąć, bo nie można naiwnie podchodzić, że wszyscy, prawda, ludzie mają dobrą wolę i tutaj chęć do tego, żeby to prawo przestrzegać w ten sposób, żeby było ono jak najlepiej, jak najlepsze dla nas, zwykłych obywateli. Natomiast szczególnie przy tej sprawie, gdzie chodzi o szczepienia, gdzie chodzi de facto o olbrzymie pieniądze, bo to jest olbrzymi rynek zbytu na olbrzymie pieniądze i gdzie chodzi de facto też o zdrowie społeczeństwa, no to jest to strefa tak samej już natury rzeczy korupcjogenna, że podchodziłbym i do tej ustawy, i do w ogóle sytuacji, która wytworzyła ta sytuacji, która wytworzyła, czy została wytworzona przez tą ustawę, podchodziłbym z olbrzymią ostrożnością, bo zupełnie nie wierząc w ideały i szczytne cele, prawda, którymi rzekomo mieliby się kierować urzędnicy. Natomiast rozmawiam z posłami, rozmawiam z konkretnymi posłami, żeby jednak coś z tą ustawą zrobić, bo naprawdę tak jak im tłumaczę, że no nie można zakładać, prawda, że nawet jeżeli teraz kierują się, załóżmy, z tego co zapewniają, dobrem rzeczywiście społeczeństwa i mają ku temu takie intencje, to za 4 lata, za 3 lata czy za 5 lat nie trafi się, za przeproszeniem, jakaś brzytwa, znaczy małpa, przepraszam, z brzytwą, prawda, i posługując się tym narzędziem właśnie w postaci tej ustawy, tak jak brzytwą, tutaj nie dokona jakichś nieobliczalnych szkód. Jeżeli można, w każdym razie będziemy na bieżąco informować, jeżeli coś już oficjalnie ustalimy, bo na razie to są rozmowy takie na zasadzie wymiany bardziej poglądów, no ale rozmawiać trzeba.
Maciek, kiedy jak już z nimi tak rozmawiałeś, bo słusznie pokazujesz, że to, co na papierze, to jest jedno, a zachowania urzędników to drugie. No przecież polskie państwo działa tak, że my tu wszyscy praktycznie codziennie nadajemy o tym, jakie patologie działania tego państwa, że tak powiem, są naszym, że tak powiem, doznaniem, doświadczeniem. Tysiące, setki tysięcy ludzi na co dzień się z tym zmierza, więc myślę, że ci posłowie są nieświadomi tego, jak działa to państwo. Przynajmniej po aferze Amber Gold to przynajmniej posłowie opozycyjni powinni mieć świadomość, z kim mamy do czynienia, czy z czym. Więc gdzie tu w ogóle jeszcze jakaś chęć przekonywania, do czego to przekonywać? Przecież to jest oczywiste, że to państwo nie działa normalnie.
No widać, niektórzy tego albo nie widzą, albo nie chcą tego po prostu widzieć. Trudno mi diagnozować, natomiast ja tak powiem, na zdrowy rozum nieraz tutaj broń Boże nikomu, <laughs> tym bardziej moim rozmówcom tego nie zarzucam, bo nie wiem. Natomiast na zdrowy rozum, jak nie wiadomo o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o jakieś tam, prawda, interesy. Wiadomo, że poseł też człowiek i nie żyje w próżni, ma znajomych, ma kolegów, ma jakieś życie wcześniejsze, prawda, zawodowe, życie równoległe zawodowe i tak dalej.
No i ma na pewno jakiś kredyt, bo coś kupił, prawda, bo zawsze, zawsze ma kredyt, jak ma jakieś stałe dochody, to sobie coś kupił porządnego, więc będzie zależny. A powiedz mi teraz na poziomie merytorycznym już, jakie zgłaszasz paragrafy, jakie elementy tej ustawy o właśnie, mówimy generalnie o szczepieniach, tam są de facto dwie ustawy, bo dotyczą jedna inspekcji sanitarnej, a druga o zagrożeniu epidemiologicznym, prawda?
Tak, natomiast może zacznę od reklamy. Jak zwykle reklamuję naszą stronę, dlatego że ten tekst jest dość długi, a wyjątkowo, powiem szczerze, z uwagi na zagadnienie, wyjątkowo trudno mi się nad tym pracowało, bo przejrzałem tą ustawę dokładnie, bardzo dokładnie.
Mhm.
Dość trudno mi się pracowało, w efekcie powstał wniosek do Rzecznika Praw Obywatelskich o wniesienie skargi do Trybunału Konstytucyjnego o niezgodności z konstytucją tejże ustawy. Przede wszystkim podstawowa kwestia. Zgadzam się z tym, że w przypadkach zagrożenia społeczeństwa, uzasadnionego zagrożenia, powiedzmy epidemia rzeczywiście, prawda, ma miejsce, szpitale przepełnione, dzieją się sceny dantejskie, rzeczywiście Sytuacja wymaga tego, żeby w pewien sposób ograniczyć nawet swobody obywatelskie, nie mówię, że zlikwidować, dla, prawda, uratowania sytuacji. Być może to są sytuacje nadzwyczajnego zagrożenia, ale wrzucanie do tego samego kotła, do tej samej ustawy szczepienia dzieci, wrzucanie do tego samego kotła, czyli do tej samej ustawy, szczepień ochronnych, to jest zupełne nieporozumienie. To powinno być regulowane osobnymi aktami prawnymi. To jest pierwsza rzecz. Natomiast skoro się tak stało, że i szczepienia ochronne dzieci, szczepienia ochronne niemowląt, szczepienia ochronne również dorosłych obywateli, czyli praktycznie jak definiuje ustawa wszystkich obywateli, nie, przepraszam, wszystkie osób, nawet nie obywateli, wszystkich osób przebywających na terenie Rzeczpospolitej, ta ustawa zaczyna dotyczyć. I teraz ma kilka bardzo niebezpiecznych niedoprecyzowań. W ten sposób to określę, bo nie będę tutaj mówił już dokładnie o paragrafach, bo Państwo przeczytacie to na stronie, ale powiem może o istocie tej rzeczy. Przede wszystkim mamy osobę podejrzewaną. Podejrzewaną o, prawda, kontakt z chorobą, przepraszam, z osobą zarażoną. To jest bardzo ciekawa rzecz. I teraz okazuje się, że w ramach tej ustawy, czyli mamy artykuł 33, że praktycznie każdy przebywający na terytorium Rzeczpospolitej może zostać na drodze decyzji państwowego powiatowego inspektora sanitarnego bez jego zgody poddany szczepieniom ochronnym i to w dodatku z rygorem natychmiastowej wykonalności. To jest artykuł 33, dokładnie ustęp 3. I teraz wystarczy, że państwowy powiatowy inspektor sanitarny uzna osobę za osobę podejrzaną o zakażenie lub chorobę zakaźną. Jeszcze raz podkreślam, podejrzaną. I w tym momencie się dokładnie te same restrykcje można zastosować w stosunku też do tej osoby. Czyli między innymi na przykład może być zastosowany środek przymusu bezpośredniego polegający na przytrzymaniu, unieruchomieniu lub przymusowym podaniu leków. I to jest artykuł 36 ustęp 1. Ja teraz akurat to zacytowałem wprost ustawy. I teraz kwestia definicji osoby podejrzanej o zakażenie. No i definicja brzmi następująco.
Tak.
Jest to osoba, u której nie występują objawy zakażenia ani choroby zakaźnej. Jeszcze raz powtarzam, nie występują, ale która miała styczność ze źródłem zakażenia. I teraz pytanie, jak sprawdzić, co to znaczy styczność ze źródłem zakażenia, prawda? No i mamy kolejną definicję. Już mamy kolejną definicję, co znaczy sama styczność według tej ustawy. Otóż powinno moim zdaniem być oczywiście doprecyzowane styczność na przykład fizyczna, osobista ze źródłem zakażenia. Natomiast artykuł 2 punkt 21 mówi, że pojęcie osoby podejrzanej o styczność ze źródłem zakażenia, należy przyjąć, iż może to być każda osoba, która miała jakikolwiek kontakt z osobą zakażoną. I teraz można się przecież posłużyć argumentem, że osoba miała kontakt na przykład korespondencyjny, bo otrzymuje na przykład paczki, jej firma otrzymuje paczki z Chin w ramach prowadzenia działalności gospodarczej. W jaki sposób to sanepid może sprawdzić? Otóż sanepid dostał olbrzymie, olbrzymie możliwości porównywalne ze służbami specjalnymi, a nawet większe, dlatego że na przykład wszelkie, powtarzam jeszcze raz, wszelkie instytucje państwowe i wszelkie osoby są zobowiązane do przekazywania danych sanepidowi. A w ramach tych danych sanepid może gromadzić informacje, czy może badać następujące rzeczy zarówno u osób zakażonych, jak i też podejrzanych o zakażenie, ale też osobach, które mogły, jeszcze raz podkreślam, mogły mieć styczność z osobami albo podejrzanymi o zakażenie, albo zakażonymi. Czyli de facto praktycznie sanepid może inwigilować wszystkich obywateli, bo zawsze, jeżeli trzeba, historię dorobi, że dana osoba mogła mieć styczność z osobami podejrzanymi o zakażenie. I w ramach tego, prócz oczywiście standardowych danych osobowych, płeć, etc., etc., ale mamy tutaj takie kwiatki jak numer telefonu kontaktowego oraz adres poczty elektronicznej lub innych środków komunikacji elektronicznej. Może gromadzić sanepid, może ustalać, może badać, może zwrócić się do dowolnego organu państwowego o udostępnienie adresu poczty elektronicznej, numeru telefonu, oczywiście maili i tak dalej. Natomiast kolejny kwiatek, i to moim zdaniem jest bardzo niebezpieczny zapis, mianowicie również sanepid może ustalać informacje o aktualnym miejscu pobytu, tak jak wspomniałem, osoby chorej, podejrzanej, albo podejrzanej nawet o styczność, która mogła mieć styczność. Co to znaczy? No w jaki sposób można ustalić miejsce pobytu? Wiadomo, GPS, telefon, ale nie zawsze, prawda, telefon jest jeszcze przypisany fizycznie do danej osoby, zawsze można komórkę w domu zostawić, przekazać komuś innemu. I wiem, że to jest bardzo niebezpieczny precedens, wybiegając, mam nadzieję, że zupełnie nie zbyt pesymistycznie i zupełnie niesłusznie wybiegając w przyszłość, ale czy to nie jest na przykład droga do chipowania ludzi? No bo aktualne miejsce pobytu najlepiej ustalić przy pomocy chipu, prawda? Halo, halo?
Tak, słucham cię cały czas i z wielkim też, tak powiem, niepokojem te poszczególne paragrafy, jak rozbierasz na części pierwsze. Do tego tam.
One są bardzo... Przepraszam, że tak wszedłem słowo, ono jest, ja nie cytuję wszystkich paragrafów do tych moich stwierdzeń z tego prostego powodu, że wszystko to jest opisane punkt po punkcie, paragraf po paragrafie na naszej stronie internetowej, dlatego już nie chcę tutaj naszego czasu antenowego tracić, cytując dokładne brzmienie, prawda, paragrafów, natomiast rzeczywiście tak jest.
Mhm.
Czy to nie jest wstęp do chipowania ludzi? Bo załóżmy taka sytuacja, prawda, mamy jakąś wydumaną epidemię, mamy osoby podejrzewane, które mogły mieć, to są słowa użyte wprost w ustawie, mogły mieć styczność z osobami podejrzanymi o zakażenie lub zakażonymi i teraz jak ustalić miejsce pobytu? Przymusowo wszczepić chipa, co jest możliwe w ramach tej ustawy. Oczywiście wprost nie jest napisany chip, prawda, ale
Ale to otwiera się furtkę do kolejnych rozwiązań prawnych, dokładnie.
otwiera się furtka. Co więcej, mamy bardzo ciekawy zapis, mianowicie artykuł 33 ust. 5, że opisane sytuacje, czyli właśnie to, co wcześniej mówiłem, również dotyczą osób z objawami choroby zakaźnej dotychczas nierozpoznanej w kraju. I kropka. To jest dokładnie, zacytowałem słowo w słowo, zdanie z ustawy. Pytanie, co to jest choroba zakaźna dotychczas nierozpoznana w kraju? Bo w tym momencie mogę sobie niestety wyobrazić, oby to nigdy nie doszło, taką sytuację, że Państwowa Inspekcja Sanitarna będzie podejmować decyzję o przymusowych szczepieniach obywateli na chorobę dotychczas nierozpoznaną w kraju, czyli na przykład gdzieś się pojawi, na przykład w Chinach, czy gdziekolwiek, czy nie wiem, w Indiach. Załóżmy zajęcza grypa, żółwia grypa, prawda? Pamiętam jaka była, jakie były naciski medialne przy okazji i koncernów farmaceutycznych oczywiście przy okazji ptasiej grypy. I w tym momencie, mimo że ta choroba nie będzie występować w Polsce, praktycznie
To jak będzie chciało ponadnarodowe konsorcjum farmaceutyczne sprzedać tego towaru więcej, no to, że tak powiem, będzie miało narzędzia prawne w Polsce już gotowe, że sprzedadzą nam to barachło, za przeproszeniem tutaj. Po prostu, mimo że nie będzie żadnego zagrożenia, bo idzie iluzoryczne, no o to tu wszystkim chodzi.
i co więcej,
Przecież tą ustawę pisały, tę nowelizację pisało lobby farmaceutyczne, to już widać, jak jest układane. A ciekawe tam, czy jest jakiś zapis, który mówi o jakiejkolwiek odpowiedzialności tych, którzy dostarczają szczepionki i które mogą być, i które same w sobie mogą przyczynić się do śmierci człowieka lub powikłań. Czy są jakieś zapisy?
to jest całkowicie przemilczane. Ja z uwagi na konwencję, to jest granda na całego, z uwagi na pewną konwencję programów TVN, do którego zostałem w poniedziałek rano w jakiejś bardzo nieprzyzwoitej porze zaproszony oraz to, że praktycznie moimi rozmówcami był chyba tam pan Prokop, pan i jego, prawda, koleżanka, a z drugiej strony lekarz.
No więc właśnie, to po prostu jest granda na całego, no.
Ja na tematy medyczne się nie chciałem w żaden sposób wypowiadać, bo po prostu się na tym nie znam. Natomiast właśnie tak to opisałem, że ta nowa ustawa wywraca całkowicie, mimo że była wprowadzona i tak to posłowie i senatorowie później przecież uzasadniali, że to jest tylko drobny zabieg kosmetyczny związany z finansowaniem, natomiast tak naprawdę to jest przewrócenie do góry nogami całej ustawy i w momencie, kiedy Tak jak tutaj, tak jak chyba wtedy też wspominałem, zresztą to jest też na naszej stronie ten materiał już powinien być nagrany z TVN-u, że państwo polskie z jednej strony, nie pamiętam, że akurat tych słów użyłem, ale mniej więcej to myśl przewodnia, że państwo z jednej strony polskie w sposób opresyjny narzuca pewne rzeczy, próbuje narzucić pewne rzeczy obywatelom, z drugiej strony w żaden sposób nie zapewniając niwelowanie negatywnych skutków tych poczynań państwowych, prawda? Bo wiadomo, że jak sam lekarz powiedział, będący tam razem, no akurat zwolennik szczepionek, że to też jest lek. Jeżeli nawet przyjmiemy, że to jest lek, to w przypadku każdego leku, przy nawet jakichś indywidualnych, prawda, skłonnościach danej osoby następuje, mogą nastąpić niepożądane, prawda, skutki. To się nazywa, prawda, no w dużym skrócie w przypadku szczepionek, tak.
No.
I to jest zupełnie normalne. To żaden lekarz nie powie, że nie ma takiej możliwości, bo taka możliwość jest. Oczywiście kwestia jakby proporcji. I teraz nawet zakładając, że jest to idealna szczepionka, hipotetycznie, prawda, to i tak zawsze ten skutek wcześniej czy później wystąpi u ileś osób. I państwo polskie w żaden sposób nie zabezpiecza tych osób, tak jak jest to na przykład w cywilizowanych krajach europejskich.
W krajach, no więc tutaj, bo tutaj Maciek, no pytanie, które zresztą już częściowo było zasygnalizowane, no nie ma, czy jest jakakolwiek odpowiedzialność tych, którzy podają te szczepionki lub produkują, prawda, że występują te niepożądane efekty. Jaka jest odpowiedzialność tych ludzi, którzy nam narzucają te szczepionki za to, że będziemy mieli powikłania? No stwierdziłeś, że w tych ustawach, w nowelizacjach tych ustawach w ogóle już nie ma czegoś takiego, tak?
Nie ma.
No.
Nie ma, co więcej, można teoretycznie, to jest na zasadzie takiej, że można teoretycznie pozwać Skarb Państwa, czyli państwo polskie, za przeproszeniem bujać się latami w sądach cywilnych i udowadniać, że się nie jest wielbłądem. Natomiast odpowiedzialności producentów praktycznie nie ma żadnej odpowiedzialności.
Ja tak, przepraszam, tak ostro zareaguję, tak już niewiele nam czasu zostało, będziemy myślę kontynuować to w innych rozmowach, ale ja bym się cieszył, gdyby taka już ustawa, kiedy by musiała być, kiedy mówi o przymusowym szczepieniu, prawda, człowieka, o przymusie bezpośrednim. Chciałbym też zobaczyć paragrafy, które będą mówiły o stosowaniu przymusu bezpośredniego wobec tych dystrybutorów, prawda, tych szczepionek i tych producentów, którzy po prostu dostarczą materiał, który nam zaszkodzi i to wtedy byłoby jakaś przynajmniej symetria. Tutaj, jak sam powiedziałeś, opresywność wobec obywatela, pacjenta, totalna inwigilacja w konsekwencji, a tam totalna bezkarność. No po prostu taka jest konstrukcja tych rozwiązań prawnych, które, no tak jak czytam teraz też i twoje analizy, no wydaje się, że o to w tym wszystkim chodzi. No to jest tylko jeden z obszarów, my to nazywamy nowy porządek świata, bo to de facto jest część tej globalnej strategii, którą chcemy powstrzymać. No.
Dokładnie tak, to jest po prostu zrobienie z Polski, z narodu polskiego olbrzymiego rynku zbytu, w dodatku przymusowych niewolników do wszczepiania różnych świństw po prostu, których na świecie w cywilizowanym świecie trudno będzie sprzedać. Poza tym jeszcze jedna ważna rzecz, przepraszam, bo ja zapomniałem o jeszcze jednej istotnej rzeczy, bo tutaj jest oczywiście lista chorób, które podpadają pod ustawę i teraz listę chorób jest zdefiniowana rozporządzeniem ministra zdrowia, czyli praktycznie jeden podpis, prawda, oczywiście konsultacje społeczne, prawda, i tak dalej, jeden podpis, przepraszam, rozpór jeden podpis ministra, czyli urzędnika państwowego, zmienia listę chorób, które podlegają, które obowiązuje jakby ta ustawa, które są objęte tą ustawą. W tej chwili mamy na liście 59 chorób. To nie dotyczy, powiedzmy, kilku, prawda, chorób, które kiedyś wywoływały, prawda, spustoszenie wśród populacji. W tej chwili to jest 59 chorób, ale ta lista w każdej chwili rozporządzeniem ministra może ulec zmianie. Tak jak wspomniałem, pojawi się gdzieś tam jakaś dziwna choroba na świecie. Jaki jest problem, żeby minister, prawda, oczywiście odpowiednio to ubarwiając słowami, zmienił rozporządzeniem tą listę i taką listę wprowadził. W tym momencie cały aparat represji przeciwko obywatelowi, przeciwko narodowi, cały aparat represji może być uruchomiony.
Represji jest użyty, tak, oczywiście. Do tego wszystkiego jeszcze doskonała baza danych dla wszystkich praktycznie korporacji farmaceutycznych, tych ponadnarodowych, ponieważ zebrane dane przez takie instytucje jak Państwowa Inspekcja Sanitarna, nie podlegająca praktycznie w tej sytuacji żadnej istotnej kontroli, może, że tak powiem, te dane czy oficjalnie, czy nieoficjalnie, czy powiedzmy poprzez korupcję sprzedawać na lewo, na prawo, prawda, i wtedy oni już w ogóle będą mieli pełny obraz, kto gdzie mieszka, kto jakie zażywał, wiesz, różne miał sytuacje chorobowe, bo to wiadomo, że to przy okazji też da się sczytać i będą mieli to wszystko jak na patelni, bez żadnej ochrony prawnej ze strony państwa polskiego. Przeciwnie, państwo staje się instrumentem ponadnarodowej korporacji po prostu, żeby taki swoisty, przepraszam, bo już musimy teraz skończyć dzisiaj, wiesz, może to jest dosłownie, a może i w przenośni, wiesz, jak ktoś sobie przypomni folwark zwierzęcy Orwella i tą sytuację jeszcze przed rewolucją, czy po rewolucji w tym folwarku zwierzęcym, to w tym sensie, wiesz, stajemy się dzięki tej ustawie, tym nowelizacjom, nowym przedsionkiem dosłownie folwarku zwierzęcego, na którym będzie się, że tak powiem, eksperymentowało i robiło gigantyczne pieniądze po prostu, bez żadnej odpowiedzialności w gruncie rzeczy, bez żadnej odpowiedzialności.
I co najgorzej kosztem naszego zdrowia i kosztem naszego życia.
Oczywiście, i za nasze pieniądze, czy za nasze pieniądze.
I za nasze pieniądze.
Uszczęśliwiają nas za nasze pieniądze. Tak, dokładnie. Łamiąc elementarne prawa obywatelskie, jakim jest prawo do nietykalności osobistej.
I za nasze pieniądze. Dokładnie tak. Ja o tym też wspominałem. Zapraszam jeszcze raz na naszą stronę internetową.
<laughs> Dobrze. Mhm.
Tam jest to dokładnie opisane.
Mhm.
W miarę starałem się i z jednej strony opisać tak, żeby Rzecznik Praw Obywatelski dać mu konkretne argumenty prawne, z drugiej strony starałem się to też opisać w sposób przystępny, tak żeby prócz paragrafów, prawda, pokazać, jak to funkcjonuje, jak to może funkcjonować.
Mhm. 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 Tak.
Oby się to nigdy nie stało, bo liczę na to, że ta ustawa jednak będzie poprawiona i nie będzie tak tych furtek otwierać, które w tej chwili otwiera naprawdę do straszliwych, straszliwych rzeczy.
Obyś miał rację, dziękuję Ci serdecznie. Ja na razie takim optymistą nie jestem, dopóki ta władza będzie, że tak powiem, tam, wiesz, No, przy tym swoim, wiesz, stole, no to ona na pewno nie odpuści. To zbyt duże interesy i pieniądze są zaangażowane, żeby udało się coś istotnego zmienić przy tym układzie politycznym, który teraz jest przy władzy. Ale będziemy na ten temat mówić jeszcze następnym razem, nie raz, bo to jest jeden z fundamentalnych problemów, jakimi my, Polacy, powinniśmy się zająć. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję Tobie również, dziękuję szanownym Państwu.
No. Dobranoc, cześć.
Dziękuję, do usłyszenia.